Cześć, witajcie. Dzisiaj na dobrą sprawę miała być już prezentacja uchwytu firmy Art, ale też z częścią praktyczną, czyli z montażem. Niestety ten montaż byłem zmuszony odłożyć w czasie, tak więc to, co zobaczycie za chwilkę, było po prostu nagrane wcześniej z myślą o montażu, jednak na razie będzie to tylko prezentacja cech tego uchwytu i to, co dalej mówię w filmie, jest na chwilę obecną nieaktualne. Dlaczego? Moi drodzy, chciałem powiesić telewizor na bardzo fajnym uchwycie, który za chwilkę zobaczycie, natomiast sam uchwyt waży pięć kilo plus telewizor piętnaście kilo, a wieszane by to było, jak się okazało, na pojedynczą płytę karton gips. Myślałem, że zrobiłem tam wzmocnienie pod telewizor przyszłościowo, pod uchwyt, ale niestety nie w tym miejscu, co chciałem. Tak więc czeka mnie po prostu modernizacja ściany, wzmocnienie tej ściany i za jakiś czas pewnie, mam nadzieję, ten uchwyt powieszę, bo jest naprawdę solidny, naprawdę fajny, ale za chwilkę zobaczycie po prostu, jak on wygląda, jakie ma możliwości regulacji, jaki ma udźwig, parametry wszystkie pozostałe. Ceny macie w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was na tą prezentację. Zaczynamy. Ok, zaczynamy część teoretyczną, czyli pokażę Wam, jak ten uchwyt jest wykonany, jakie ma cechy. Nie jest to pierwszy uchwyt Arta na moim kanale, ponieważ widzieliście już dwa. Jeden do monitora tutaj w studio naszym, taki mały, a drugi do telewizora czterdziestocalowego. Natomiast tutaj to będzie do mojego osobistego telewizora trzydziestosiedmiocalowego. I mm, dlaczego taki uchwyt? Zobaczycie to w części praktycznej. Mam specyficzne miejsce na poddaszu na telewizor, gdzie zaraz nad nim jest belka, więc przyda się właśnie taki regulowany, odchylany bardziej od ściany. Jakbym sobie kupił kiedyś większy telewizor, po prostu to odsunę bardziej od ściany i tam mi się pod tą belkę to wszystko zmieści. No i moi drodzy, mamy bardzo solidny, bardzo ciężki karton, naprawdę ogromny. Uchwyt model to jest A R siedemdziesiąt pięć, standard V E S A oczywiście, i przekątne ekranów od dwudziestu trzech do sześćdziesięciu pięciu cali, więc takie giganty nawet powiesimy. pięćdziesiąt kilogramów udźwigu, więc też potężny. Mamy przelotki na porządkowanie kabli i regulacja bardzo zaawansowana, ponieważ uchwyt może być pięćdziesiąt pięć milimetrów przy ścianie, czyli pięć i pół centymetra, albo czterdzieści siedem centymetrów na pełnym wyproście możemy go sobie odchylić. Mamy też regulację w pionie od plus trzech do minus dziesięciu stopni oraz sto dwadzieścia stopni regulację na boki, czyli w poziomie. No i co jest ważne, mamy tutaj podwójne ramię, nie pojedyncze. Powiem Wam, że jak widzę takie uchwyty z pojedynczym ramieniem do masywniejszych telewizorów, to jest jeszcze telewizor L C D, więc cięższy, no to nie robi to dobrego wrażenia. A tutaj mamy solidne podwójne ramię, więc to wszystko będzie stabilne. Tak więc myślę, że tyle jeśli chodzi o teorię, raczej z tyłu nic ciekawego więcej nie znajdziemy. Ja Wam teraz pokażę, jak to jest wykonane.
Pierwsze, co tutaj widzimy, to zestaw przeróżnych śrub, śrubeczek mniejszych, większych do poskręcania wszystkiego w całość. Mamy też potężne tutaj kołki i potężne wkręty, które mi się nie przydadzą, bo to są wkręty do betonu. Natomiast ja tam mam płytę karton gips, więc muszę innych kołków użyć. Tak więc mamy te wszystkie tutaj akcesoria niezbędne. Tutaj są oczywiście prowadnice do zamontowania już samego telewizora, do powieszenia na tym uchwycie. Dokręcane, jak widzicie tutaj. I tutaj mamy zaczep, więc pewnie w ten sposób to pójdzie. Mamy tutaj kilka wysokości przymocowania do telewizora, więc mam regulację. No jest to naprawdę sztywne, solidne. Też jest taka poziomica, ona chyba tutaj gdzieś wypadła z tego, będzie trzeba ją wczepić. I sam element główny, naprawdę solidny, masywny, zaraz go rozpakuję. Mamy też instrukcję, możecie sobie spojrzeć na cztery śruby do ściany. I sam ten niezwykle ciężki element główny, zobaczcie, mamy tutaj tą płytę, na którą wieszamy już telewizor. Robi solidne wrażenie. Mamy takie plastikowe ochraniacze, takie też solidne z plastiku z wypustkami, e, chwytaki, uchwyty. A od tyłu wygląda to tak. Mamy tutaj oczywiście otwory montażowe i bardzo solidne, grube elementy. I zobaczcie, trochę go tutaj już ręcznie, tak bez telewizora odgiąłem, jeszcze nie do pełnego wyprostu. No i daje to naprawdę duże możliwości wyregulowania właśnie te, w takich, właśnie w takich problematycznych miejscach, jak właśnie pod jakąś belką, czy pod jakimś meblem, czy nawet w narożniku można to sobie wtedy powiesić. No dobra, widzieliście solidny kawałek stali, naprawdę fajny, funkcjonalny uchwyt, nie też znowu taki drogi. Natomiast tak jak mówiłem, na samą płytę bym telewizora nie wieszał, bo to z uchwytem jest dwadzieścia kilo, plus jeszcze fakt, że on będzie od tej ściany odciągnięty, czyli siła ta prężąca, ściągająca w dół będzie niestety jeszcze większa, więc nie chcę po prostu, żeby i uchwyt, i telewizor, i pół ściany wypadło mi na środek pokoju, więc jak sobie wzmocnię to, to będziecie mieli oczywiście część praktyczną, na pewno kiedyś to nastąpi. W każdym razie jak macie ściankę betonową czy jakąś wzmacnianą i taki uchwyt Wam się spodobał, oczywiście możecie go sobie kupić, cena jest w opisie filmu. Na dzisiaj to wszystko, pozdrawiam Was, cześć!